Już od dziecka Władysław Wygnaniec odcinał się od wszystkich. Na rodzinnych obiadkach odcina się od rodziców psychicznie grubym kożuchem.
Aj, synuś, synuś, byłem w szkole wczoraj. Wziąłbyś się raz i nauczył czegoś, same dwuje tylko. Wszyscy inni się uczą, a ty nic. Byś przyniósł raz piątkę, a tam same uwagi, uwagi jakieś.
Och, tata, tata.
Może byś coś zjadł, synku, drożdżóweczki. Bardzo dobre są, bo chyba z głodu ty się tak nie uczysz. Głodzisz się, po kątach się chowasz
Daj nam troszeczkę radości, taki jesteś inny jakiś, taki niespołeczny.
Zobacz na tego banana. Jak ściągniesz skórkę, zawsze będzie fajniej. Weź i sam zobacz.
Oj, synuś, tym, tym, ty mi o bananach. Ja wiem, banan jest, jest pyszny. Może ja zjem pół i ty zjesz pół. Za mamusię i za tatusia. Hm?
Ojciec se sam tę skórkę ściągnie, bo ja bananów to już się tyle w życiu najadłem, że ojciec w Afryce tylu czarnych na pewno nie widział. A ty, matka, ciągle te podeszwy zjadasz? Myślisz, że mi wciśniesz tę starą drożdżówę i powiesz, że to stare cholewy? Ha! Takiego! I tak sobie pojadę, gdzie mi się żywnie podoba. W końcu rodzice wyganiają wygnańca za jego aspołeczną postawę.
Wiesz co, matka, już dłużej tak chyba nie może być. Zobacz, nie uczy się wcale.
i nie jada.
W ogóle same, same pretensje.
Do roboty nie chodzi.
Nic nie robi całymi dniami. Jak tutaj z takim? I koronę jeszcze mamy jemu oddać?
Nie, nie możemy się zgodzić na tą koronę. Trzeba go wygnać z tego kraju.
Synu, wynocha z tego kraju.
Och, ojciec!
Wynocha z tego kraju!
Dosyć cię mamy już teraz.
Idź!
Och, ojciec,
Mamy cię dosyć!
Jesteś odmieniec, to
Idź
zapamiętam cię!
se bądź se
sobie!
Och, ojciec, matka też!
odmieńcem w odmiennej
Idź stąd!
Matka,
krainie.
Wynocha z tego kraju!
ja ci... A poszli, a poszli, dobra, zapamiętam sobie.
Idź, synu.
Uciekając, wygnaniec wpada w głęboką dziurę i odnajduje bryłę soli. Tak to odkrywa kopalnię soli w Wieliczce i staje się dobrodziejem całego kraju.